Moja Oleśnica kropka p l.
Brałem udział w wyjaździe, wyjeździe do Tichwina, wtedy, kiedy miałem zwolnienie lekarskie. Ale trzeba wyjaśnić, że tak. Po pierwsze, na zwolnieniu lekarskim nie było adnotacji i rodzaj mojego zwolnienia lekarskiego zakładał, że mogę się poruszać swobodnie o kuli, że mogę chodzić po mieście, że mogę podróżować. Nie było absolutnie takich przeciwwskazań. Przed samym wyjazdem do Tichwina, dokładnie dwudziestego szóstego czerwca, miałem trzy konsultacje z trzema specjalistami, z chirurgiem, z ortopedą i z rehabilitantem. I ob trzy informacje były dokładnie takie same. Wszyscy lekarze, specjaliści powiedzieli, że nie ma żadnych przeszkód, żebym jechał w, taki, w taką podróż.
Dlaczego na stronach Urzędu Miasta Oleśnicy pojawił się komunikat mówiący o tym, że oficjalną delegację stanowili pan sekretarz miasta wraz z chórem działającym przy Mokisie? Czy nie łatwiej byłoby napisać, że przykładowo był także razem z nami wiceburmistrz, bo wiadomo, że był pan w ten sposób tam odbierany.
Oczywiście, powiem tak, Urząd Miasta nie ukrywał informacji o moim wyjeździe, dlatego że nie było takiej potrzeby, ponieważ ja
Ale na stronie nie było ani jednej wzmianki na ten temat.
wiem, dlatego że mój wyjazd był całkowicie prywatny tak naprawdę. Chciałem podkreślić, że sto procent kosztów wyjazdu mojego to było, to była moja prywatna inicjatywa. Nikt mi, Urząd Miasta mi za to nie zapłacił, ani złotówki. Więc tutaj mowa o kosztach, dlatego z tej przyczyny też nie miałem żadnej delegacji z Urzędu Miasta, więc ja nie byłem oficjalnym przedstawicielem Urzędu Miasta. Jechałem jak gdyby w skład delegacji chóru, zupełnie prywatnie, tak jak członkowie chóru na własny koszt. Jedyną osobą, która była oddelegowana, był, był sekretarz miasta i on oczywiście miał delegację, rozliczył się z tego. Ja nie musiałem tego, takich czynności wykonywać, ponieważ jechałem prywatnie zupełnie. W tym czasie mógłbym być, nie wiem, nad morzem, gdziekolwiek indziej w Szwajcarii, <laughs> a, a po prostu pojechałem do Tichwina, bo uważałem, że, że warto tam pojechać, że warto pomóc tej delegacji, tym bardziej, że to obniża koszty chociażby samego tłumaczenia. O tłumaczenie zostałem poproszony i stąd myślę, że ta, to, to całe nieporozumienie, ponieważ władze Tichwina nie były poinformowane o tym, że ja jadę jako osoba prywatna. Oni myśleli, że jadę jako osoba oficjalna. No, trudno byłoby im to wszystko tłumaczyć, tak, że, że tutaj ta osoba jedzie, prawda, z Urzędu Miasta, a ja nie. I, i myślę, że stąd wyniknęło całe to porozumienie, że na ich stronach ukazały się informacje, że ja stanowię jak gdyby oficjalną część. Nie, ja generalnie w pewnym sensie praktycznie tylko pomagałem tej delegacji, tłumaczyłem, bo zostałem o to poproszony. Moje wystąpienie na Dniach Tichwina również było za prośbą y, pana sekretarza, żeby powiedzieć, bo właściwie no, byłem jedyną osobą, która mówiła w języku rosyjskim.
Mhm. Czy w związku z tym całym zamieszaniem, które pojawił się wokół pańskiej obecności na, no, jednak w pewnej formie delegacji w Tichwinie, czy no, ma pan sobie coś do zarzucenia w tym momencie?
Równie dobrze mógłbym być w każdym zakątku świata. Tak? To, że, że pojawiłem się akurat w czasie delegacji jednej osoby z Urzędu Miasta i w czasie nieoficjalnej tak naprawdę delegacji chóru, była dla mnie w pewnym sensie z jednej strony przyjemnością. No nie był to jakiś taki wysiłek fizyczny, tak? Problem polega na tym, ja nie mogę siedzieć przez osiem godzin z, z tym schorzeniem, które miałem za fotelem, tak? Chodzić mogę wszędzie praktycznie. Nawet jeśli bym siedział, to byłoby szkodliwe, ponieważ groziło to od, odwapnieniem kości, co zresztą już się praktycznie zaczęło dziać, bo zbyt, zbyt długie siedzenie, także praca tutaj w urzędzie byłaby akurat niewskazana, ale jeśli chodzi o podróże, spokojnie mogłem podróżować. No, dziwne by było tak, że gdybym pojechał, ktoś mnie prosi, słuchaj, no przetłumacz tutaj tą jedną rzecz, żebym powiedział, nie, nie przetłumaczę, bo ja jestem tutaj prywatnie. <laughs> No to śmieszne by było, tak? No wiadomo, że mam w Tichwinie wielu przyjaciół, którzy mnie zapraszali do siebie i z nimi rozmawiałem i nie było żadnego problemu tutaj i oni mnie traktowali praktycznie tak jak za każdym razem, po prostu po przyjacielsku. Nie było jakiegoś rozgraniczenia, że tutaj jest, że, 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 że oficjalnie przemawiam, czy nieoficjalnie. Po prostu przyjechałem do znajomych, do przyjaciół, do ludzi, z którymi współpracuję już od dłuższego, od dłuższego czasu. Jestem związany z tym projektem, to jest prawda. I zależy mi na tej współpracy i chciałem po prostu w jakimś sensie być pomocnym, tym bardziej, że to, mówię, urząd nic nie kosztowało, nikogo to tak naprawdę nie kosztowało.
Moja Oleśnica kropka p l.